Tak jest.
Czym są pluskwy i jak je rozpoznać?
Ale bardzo dużo było tych ugryzień. One wyglądały jak takie ugryzienia po komarze.
Ciekawa kwestia, że nie każdy ma uczulenie na te ugryzienia.
Nawet jeżeli my poradzimy sobie z pluskwami, to to nie jest tak, że one do nas nie wrócą.
Nie potrzebuje wody, nie potrzebuje resztek pokarmu, które mamy w kuchni, tylko żywi się, tak jak właśnie mówiłem, krwią ludzką. Jest tak jedną z metod zwalczania pluskiew, albo taką, którą najczęściej można robić sobie samemu w domu, we własnym zakresie, jest właśnie...
Co to mamy?
Pluskwy.
Pluskwa, pluskwa. No to tak niesympatycznie, kiedy pluskwi są w naszym domu. Temat, masz rację, Gosiu, jest to bardzo niemiły, niebezpieczny, może też. A dzisiaj z nami eksperci.
Tak, porozmawiamy dzisiaj na temat pluskiew w domu, o tym w ogóle czym są, jak się ich pozbyć, jak sprawić, żeby do nas nie wróciły. Poznamy historię również osoby, która przez ten temat przeszła i podpowie, jakimi sposobami udało jej się je zwalczyć. Powitajmy w naszym studiu naszych gości. Witamy bardzo serdecznie. Jacek Koziński jest z nami, technik dezynsekcji, oraz Karolina Kubicka, social media manager w Silver TV. Witamy Was bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
No więc ja może bym zaczęła tak ekspercko od ciebie, Jacku. Czym są pluskwy i jak je rozpoznać?
Tak jest. Pluskwy są insektami, które żyją u nas w domach. No, są dość powszechnym problemem i z kimkolwiek by się nie rozmawiało, chyba każdy wie, o co chodzi. Roznoszą się na bardzo różne sposoby, także ciężko jest jednoznacznie określić, skąd mamy je w domu, czyli to pytanie, które najczęściej pada.
Tak.
Tak, właśnie.
Tak, i generalnie jest bardzo dużo mitów na ten temat, bardzo różnych metod zwalczania. Temat jest naprawdę, to jest temat rzeka.
No ale poczekaj, jakie są mity na ten temat?
Że biorą się z brudu. To jest chyba,
No właśnie, to była moja pierwsza
No właśnie,
to jest najczęstsza,
myśl.
to chciałem powiedzieć, czy jest to nasza wina, że jesteśmy
tak. Nie.
Nie
troszkę... Nie.
Nie.
posprzątaliśmy okruszków jedzenia.
Można być największym czyściochem. Pluskwy nie biorą się z brudu. Pluskwy działają bardzo podobnie do komara, ponieważ mają na końcu swojego pyszczka taką trąbkę, którą po prostu spijają krew. Tak samo jak komar, pod ciśnieniem. I nie ma to kompletnie nic wspólnego z brudem, z tym, że się nie myjemy, że mamy brudno w domu, że nie odkurzamy, że i tak dalej. Wiadomo, są różne przyczyny typu zbieractwo, nagromadzenie różnych rzeczy, trzymanie wielu rzeczy pod łóżkiem, niesprawdzanie przede wszystkim materaca, pościeli i tak dalej. Aczkolwiek jest to taki główny mit, który ja zawsze muszę powtarzać wszystkim klientom.
Mhm.
Tak.
Ale co to znaczy niesprawdzanie?
No pluskwy nie żyją tak z nami, że od razu je widzimy, że są, tak? No nie wiem, komar na nas usiądzie, to widzimy, że usiadł i próbuje nas gryźć.
Tak.
Pluskwa jest dość cwana. Ona się pojawia głównie w nocy, kiedy śpimy, czyli w tym, jeżeli jesteśmy w fazie najgłębokiego snu, z reguły jest to tak mniej więcej między 23 a 5 rano, wtedy jest ta największa aktywność pluskiew i one sobie tam wychodzą, Sobie skubną nas raz, drugi, trzeci powiedzmy. Najczęściej jest to tak, że robią to w jednej linii bądź w okręgu, czyli to jest takie dość schematyczne i można na tej podstawie też się dowiedzieć, że gryzą nas na przykład pluskwy. I wtedy po jakimś czasie, czasami jest to od razu, czasami po kilku godzinach pojawiają się właśnie takie rumieńce, czerwone plamki i to jest oznaka, to jest pierwsza jakby oznaka tego, że powinniśmy zwrócić na to uwagę, co mamy w łóżku, pod łóżkiem, w materacu i tak dalej.
Ale to oznacza troszeczkę, panie Jacku, że to też jest nasza wina, bo nie sprawdziliśmy, jeśli nie wymienimy pościel co, nie wiem, co 6 miesięcy, <laughs> ha, w cudzysłowie, nie, żartuję, właśnie dlatego mówimy, bo pan mówił o sprawdzaniu w łóżku
Sugerowałbym częściej. <laughs> Tak, tak.
Ale chyba to bardziej dotyczy materaca.
Chodzi o materac, stelaż łóżka, okolice łóżka, listwy przypodłogowe, meble stojące blisko łóżka, na przykład szafka nocna czy szafa na ubrania.
materac.
Najczęstszym problemem pluskiew są małe mieszkania, w których jest bardzo dużo rzeczy nagromadzonych obok siebie, często pod łóżko coś chowamy, do kanapy, do środka i nie widzimy, co tam się dzieje, dopóki nie zajrzymy, nie przejrzymy szwów, nie przejrzymy zakamarków, nie przejrzymy jakichś takich różnych dziur.
Tak, i nie widać, my nie widzimy tego. Ale to co, budzik nastawiać na taką trzecią w nocy, żeby sprawdzić, czy urzędują w domu?
No, niektórzy zarywają noce z latarkami, ale no, raczej nie polecałbym. Polecałbym zamówić albo właśnie eksperta, który przyjdzie, zrobi inspekcję, albo spróbować według jakichś tam zaleceń, na przykład w internecie są różne też takie filmiki instruktażowe, gdzie szukać tych pluskiew. Czyli tak, najczęściej jeżeli mamy łóżko z materacem, to to są przeszycia materaca. Jeżeli jest stelaż łóżka, to szukamy zagłębień, otworów, na przykład różnych zakamarków ciemnych, ponieważ one tam siedzą i wychodzą czasami nawet raz na tydzień tylko się pożywić, także my ich nie zobaczymy zbyt często.
Ale i tak sygnał alarmowy to te ugryzienie.
Ugryzienia. Najczęściej, tak, najczęściej. Każdy ma inaczej.
Słyszeliśmy?
Mhm. Każdy ma inaczej.
Tak, to jest bardzo ważne.
Mhm.
Karolina, a jak było w twoim przypadku? Czy ten sygnał, który się pojawił, to były ugryzienia, czy zorientowałaś się wcześniej?
Nie, zdecydowanie te ugryzienia były tym pierwszym symptomem, kiedy zobaczyłam po prostu na ręce, tak jak mówisz, po prostu równolegle między sobą, nie wiem jak to nawet opisać, ale bardzo dużo było tych ugryzień.
Mhm.
One wyglądały jak takie ugryzienia po komarze, przez co na początku się zastanawiałam, czy to nie są po prostu jakieś roztocza, albo w ogóle może alergia to jest właśnie. Aż w końcu się przeszłam do alergologa, no i tam się okazało, tam mnie uświadomiła alergolożka, że to są pluskwy. Metody, jakie próbowałam na początku, to kupowałam te takie plastikowe jakby siateczki na owady, bo też nie wiedziałam do końca, jakie te pluskwy są w ogóle duże. Nie wiedziałam, jak się za to zabrać kompletnie. Ale żyłam z tym z 2 miesiące, także pod koniec już się zdałam na dezynsekcję, na specjalistę i to rozwiązało tak naprawdę całą sytuację.
Wtedy, kiedy zrozumiałem, że to pluskwi, przyszedł Ghostbuster, nie?
Tak.
Od razu dezynfekcji i wtedy
<laughs>
Dokładnie.
miałaś porządek. Ale dobra wiadomość, że to nie jest twoja wina. To już jest spokojne.
Tak, tak.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Pościel była prana regularnie.
Tak.
Tak.
Ale dobrze, dezynsekcja dezynsekcją, bo można ją przeprowadzić w mieszkaniu, ale rozumiem, że nawet jeżeli my poradzimy sobie z pluskwami, to to nie jest tak, że one do nas nie wrócą.
Niestety, to jest właśnie najczęstszy problem.
Bo jeszcze mamy sąsiadów, klatki schodowe, a nie jednokrotnie sypy, gdzie czynne jeszcze.
To jest najczęstszy problem. Tu mogę obalić kolejny mit.
Okej.
Pluskwy nie żyją w sypach. Nie ma to nic wspólnego z tym.
Nie ma to nic wspólnego.
Nie.
Zawsze wszyscy mówili, że tam gdzie sypy, tam robaki.
Nie. Totalnie nie. To jeżeli mówimy o karaczanach ewentualnie, szczurach, tego typu raczej szkodnikach, które żerują na żywności. Ponieważ pluskwa różni się tym na przykład od karaczanów, czyli tak zwanych karaluchów, potocznie tak jak mówimy, tym, że nie potrzebuje wody, nie potrzebuje resztek pokarmu, które mamy w kuchni, tylko żywi się, tak jak właśnie mówiłem, krwią ludzką, czyli tak jak komar. Więc to jest jakby ten mit. A często jest tak, że na przykład klienci zamawiają usługę, żeby opryskiwać też piwnice i właśnie śmietniki na pluskwę, co nie do końca zawsze jest to dobrym, znaczy inaczej. Dobrze jest to zrobić przy okazji, oczywiście, bo to są części wspólne, ale ten główny problem zawsze jest tam, gdzie my śpimy. Tam, gdzie my spędzamy noc, jeżeli na przykład ktoś zarywa noce siedząc przy komputerze, mogą zagnieździć się w fotelu na przykład. Takie rzeczy też się zdarzają. Ale najczęściej to jest łóżko, kanapa, takie miejsce, w którym przysypiamy albo po prostu regularnie śpimy.
To chyba było najcięższe w ogóle w całej tej sytuacji, że jakby żyjesz cały dzień ze świadomością tego, że w nocy się położysz do łóżka i będziesz gryziony po prostu.
Znaczy psychicznie to jest nie do udźwignięcia.
Psychicznie to było straszne i też wczoraj nawet czytałam artykuł o tym, że ludzie normalnie mają traumę po pluskwach i no ja się akurat uporałam z tym w 2 miesiące, ale gdybym z tym żyła, nie wiem, rok albo dłużej, to jest naprawdę straszne doświadczenie.
Mhm.
Stąd teraz wiem, dlaczego nie mieszkałaś 2 miesiące, byłaś zawsze u znajomych, bo miałaś traumę, nie chciałaś spać u siebie.
Tak. Tak.
<laughs> Pytanie. Tak jak wyobrażam sobie komary latające, ale jak przyjdą do nas te pluskwy?
Mhm.
Przecież latają pluskwy?
Nie, one mają odnóża, pełzają.
Nie.
To są pełzające iwady.
A przyciągamy je skąd? Z hotelu? Skąd je przyciągamy?
Z każdego miejsca, gdzie są ludzie. To jest jakby to, skąd się bierze u nas pluskwa, jest bardzo płynną rzeczą i indywidualną, ponieważ tak, po pierwsze może przyjść od sąsiada. Najczęściej pluskwy roznoszą się i rozmnażają najszybciej, jest ich najwięcej w okresie letnim. Czyli wtedy, kiedy mamy otwarte okna, wtedy, kiedy dużo podróżujemy też i wtedy jest ich najwięcej. Ale może być to bardzo różnie. Możemy u kogoś nocować, możemy być w hotelu właśnie, czy w wynajmowanym mieszkaniu prywatnym, na przykład, w którym jest duża rotacja ludzi. Jest to w hostelach bardzo często to jest problem, ponieważ tam się troszkę mniej kontroluje to, co się dzieje.
Okej.
Jest więcej ludzi na jednej przestrzeni. Ogólnie jakby największym wrogiem tego naszym jest to, że mieszkamy w wielkopowierzchniowym budynku, w którym jest bardzo dużo mieszkań. Część mieszkań jest wynajmowanych, część mieszkań jest na dobę na przykład, tak jak teraz w centrum Warszawy jest bardzo duży z tym problem. Tam, gdzie najwięcej się wynajmuje mieszkań na przykład na dobę.
Czyli jest rotacja i...
I do tego są jeszcze powiedzmy jakieś osoby, które mieszkają tam od lat, szczególnie to są najczęściej starsze osoby, bądź takie, które nie do końca radzą sobie z tym życiem, z tym problemem, nie chcą się przyznać i wtedy ten problem narasta.
Mhm.
I
Jeżeli ten problem narasta, to jest go coraz więcej, coraz więcej i tak jedna wizyta nie wystarczy, druga wizyta nie wystarczy. Czasami trzeba naprawdę zrobić porządek w domu najpierw i dopiero potem się zająć problemem.
właśnie stąd pytanie, czy można zapobiegać i prowadzić dezynsekcję w ogóle, jeśli nawet nie ma, ale mówię zapobiegawczo, profilaktyczne, w typu właśnie te Airbnb, skoro jest tyle możliwości.
Mhm. O profilaktycznych działaniach, tak? Oczywiście.
Można?
Można. No przede wszystkim to jest kontrola raz na jakiś czas. Jeżeli wiemy, że mamy problem w budynku, to powinniśmy raz na jakiś czas przeprowadzać taką inspekcję. To jest jakby podstawa, ponieważ jeżeli raz mieliśmy problem, to ten problem zawsze może wrócić. Możemy mieć za ścianą kogoś, kto ma tego naprawdę. Możecie mi Państwo <laughs> uwierzyć, ludzie żyją z tysiącami osobników w domu, z czarnymi ścianami, po prostu to jest coś niesamowitego. I kuriozalnie, ja przychodząc do takiego mieszkania czasami i pokazując jakby, że to jest bardzo duży problem, że to nie tylko jakby jest problem dla tej osoby, ale też dla innych wokół, ludzie bardzo często wypierają ten problem. I to jest też jakby...
Ale oni nie są zjedzeni w nocy, skoro...
Właśnie to różnie bywa z tym. Najczęściej mamy te ślady ugryzień, tak? No bo jak mając tak dużo osobników w domu, nie możemy nie mieć śladów, bo czasami mając kilka pluskiew mamy dużo śladów, ale jest to też ciekawa kwestia, że nie każdy ma uczulenie na te ugryzienia.
No właśnie, o to mi chodzi.
Mhm.
Bo to chodzi o uczulenie na ugryzienie.
Więc skoro nie mam uczulenia, to idę dalej.
Tak, bo pluskwa działa na takiej zasadzie, że w momencie, w którym chce się pożywić, też wpuszcza środek znieczulający. I najczęściej my jesteśmy na ten środek uczuleni, albo nie jesteśmy, albo jesteśmy w różnym stopniu. I stąd się biorą bardzo różne ślady po ugryzieniach. Czasami to są czerwone plamki, takie dosłownie malutkie, a czasami to są wielkie rumieńce. No niektórzy muszą iść do lekarza, na przykład przyjmować jakieś leki, bo po prostu puchną im całe kończyny potem. No to już są takie skrajne oczywiście przypadki, tak?
Mhm. Karolino, a czy ty robisz coś, żeby sytuacja się nie powtórzyła? Czy w jakiś sposób już teraz zapobiegasz? Sprawdzasz?
<laughs> Nie sprawdzam. Wiem, że po prostu tych pluskiew teraz nie ma. Przeanalizowałam wszystko to, co się wtedy wydarzyło i wydaje mi się, że winowajcą tutaj była kanapa, którą kupiłam. To była używana kanapa.
Okej, tak, to się zgadza.
Więc myślę...
Tak, też się. O, to jest kolejny sposób, w którym się przenoszą też pluskwy.
Mhm.
Czasami, tylko przepraszam, że wejdę w zdanie, jest tak, że ludzie potrafią zabrać coś, jest teraz moda na jakby odnajdywanie różnych mebli, czasem starych, jakichś stylowych, pod śmietnikami, pod wiatami śmietnikowymi, odrestaurowywania ich, ewentualnie jakieś tam, ludzie mają różne koncepcje na nie.
<laughs> Jasne, jasne.
Vintage.
Tak.
Tak, tak. I czasami jest tak, że klient wynosi to przed blok, tego samego dnia ktoś to zabiera z powrotem do tego samego budynku i problem zostaje. Tak.
Mhm.
Ale widziałam taką metodę właśnie, że się owija żelazko takim ręcznikiem cienkim, zwilża się to i jak się po materacu tak jeździ, To, że ponoć one wyłażą tak na wierzch.
Mhm. To chodzi o parowanie głównie.
Mhm.
Ogólnie jest tak jedną z metod zwalczania pluskiew, albo taką, którą najczęściej można robić sobie samemu w domu, we własnym zakresie, jest właśnie można sobie kupić parownicę i wtedy ta wysoka temperatura zabija pluskwę, jaja pluskiew, jakby wszystko to, co gdzie jak gniazdują, to przebywa. A aczkolwiek no, to też trzeba robić dość dokładnie, metodycznie i mieć świadomość tego, gdzie ten problem jest i poświęcić temu też trochę czasu i uwagi.
Też warto chyba powiedzieć, że ta dezynsekcja to jest naprawdę bardzo duże przedsięwzięcie, bo to trzeba się spakować, jak do wyprowadzki. Wszystko do worków.
No dobrze, ale poczekaj, pakujesz się, to zabierasz swoje rzeczy, w których mogą być larwy, w których mogą być pluskwy i potem z powrotem je przeniesiemy.
Tak. No i tutaj trzeba zachować kilka środków ostrożności. To jest tak, po pierwsze, nie bierzemy nic z łóżka, nie kładziemy na łóżku przed wyjściem. Wszystko to, co chcemy zabrać z ubrań, pościeli i tak dalej, po prostu wcześniej trzeba wyprać i spakować. I nie kłaść z powrotem w pobliżu tego miejsca, w którym mamy problem, czyli łóżko i okolica łóżka, fotele, kanapy i tak dalej. Więc to jakby zachowanie takiego środka ostrożności jest najważniejsze. Najgorszy problem mamy wtedy, kiedy mamy wszystkie swoje rzeczy, na przykład w kawalerce mieszkając, w szafie, która jest przy łóżku, no bo wtedy siłą rzeczy musimy te wszystkie rzeczy, no nie wiem, albo przeparować, albo wyprać w temperaturze.
Wyprać, bo w praniu jesteśmy pewni, że zabijamy pluskwę, jeśli
Niekoniecznie, bo oczywiście mamy detergent plus temperaturę, ale najlepiej, jeżeli to jest powyżej 47 stopni, najlepiej na 60, czyli w pralce to jest 60 stopni, bo wtedy o ile pluskwa w 40 stopniach padnie i od detergentów piorących, to jajko pluskwy może przetrwać na przykład.
A z tym przetrwaniem to w ogóle jest niezła historia, bo okazuje się, że one mogą przetrwać, pluskwy mogą przetrwać w hibernacji, nawet bez pożywnienia i 2 lata.
No to są... Nigdy nie miałem jakby takiego doświadczenia, żeby to rzeczywiście sprawdzić, no bo byłoby to ciężkie oczywiście, ale fakt, jest tak.
Mhm. No trudno jest obserwować jedną larwę 2 lata.
Wielokrotnie klienci mi opowiadali o tym, że na przykład wyjechali na 3 miesiące, na pół roku, powiedzmy za granicę albo gdzieś na jakąś dłuższą wycieczkę, liczyli na to, że problem sam się rozwiąże.
Czy tam pluskwę. A on się po prostu zahibernował.
Nie ma, one po prostu się wybudzają i po 2,
Mhm.
U mnie właśnie mijają 2 lata, więc mam nadzieję, że nic nie wróci w takim razie.
3 dniach. Mhm.
Czy może być tak,
Polecam zamówić inspekcję. <laughs>
No właśnie.
że te osoby nie chcą robić dezynsekcji, dlatego że kosztuje kilka milionów ta dezynsekcja? Za droga?
No, żałuję, że tyle nie kosztuje, ale <laughs>
Nie, żartuję. Nie jest. Jaki jest koszt taki?
jest to jeden z powodów. To jest taki powód najczęściej, ciężko powiedzieć, no może też osób starszych, emerytów, którzy tych pieniędzy po prostu mają mniej, ale Czasami to jest tak, że ludziom się nawet nie chce przygotować porządnie mieszkania, więc tutaj jakby powody są bardzo różne. Oczywiście wiąże się to z tym, że tak, po pierwsze musimy zrobić ileś prań, przygotować to mieszkanie. To jest bardzo dużo pracy też, żeby to zrobić, żebym ja miał dobre pole do pracy, to klient też musi ze mną współpracować, ponieważ jeżeli ja przyjadę do mieszkania, w którym leży taka sterta rzeczy, z łóżka nawet nie jest ściągnięta pościel, prześcieradło, powłoczki i tak dalej, no to w tym momencie ja nie wykonam dobrze swojej pracy. Więc to jest po pierwsze duże zaangażowanie klienta, żeby on się dobrze z tym przygotował, wyszedł na te minimum kilka godzin, czy pół dnia, czy cały dzień, w zależności co tam robimy, i dostosował się też do późniejszych moich zaleceń, bo
Ale ty wysyłasz taką instrukcję przed twoją wizytą, co należy zrobić, jak się przygotować?
jest to najczęściej po prostu podczas rozmowy telefonicznej, ewentualnie jak ktoś potrzebuje, czy ma, nie wiem, czy jest to jakiś obiekt, powiedzmy, hotelowy, czy coś takiego, to tak.
Tak.
No najczęściej są to zalecenia, to jest dość krótka lista, no ale taka wymagająca, nie?
Mhm.
Istnieją takie saszetki do tego problemu, w sensie tak jak na przykład mole, są takie, które zapobiegają, przeszkadzają, zabijają.
Coś takiego istnieje, jest dużo domowych też sposobów, typu rozsypywanie na przykład różnych ziół, lawendy, ziemia okrzemkowa, a ludzie polewają na przykład naftą podłogę w okolicach listew i tak dalej. No metod jest bardzo dużo, ale nigdy nie ma tej takiej stuprocentowej, która da nam pewność. Jest też dużo, dużo takich metod kontrolowania, czyli na przykład detektory pluskiew, czyli to są takie lepy z taką piramidką, w które one jakby przechodząc gdzieś mogą się złapać. Najczęściej na to powinniśmy jakiś środek wabiący dać. Są takie do kupienia w formie pastylek lub saszetek. To też nie do końca się zawsze sprawdza, bo to wszystko zależy od środowiska, w którym się znajdują. Musimy pamiętać o tym, że człowiek ma zawsze te najsilniejsze feromony i człowiek jest zawsze najsilniejszym wabikiem na pluskwę. Możemy porozstawiać sobie tych pułapek, saszetek, ale one i tak gdzieś zawsze 30 centymetrów od tej pułapki, od tego coś, co je odstrasza, przejdą, bo i tak idą za naszym zapachem.
Rozumiem.
Chyba, tak.
Chciałem zapytać odnośnie pluskwy, czy w trakcie dezynsekcji można już przy okazji robić inną dezynfekcję, która pomaga.
Dezynsekcję, tak.
Tak, w ogóle dezynsekcja to nie jest tylko na pluskwę.
Mhm. Nie, nie, oczywiście, że nie, bo jeżeli stosujemy środek opryskowy, który, no, zasada jest taka, najtrudniej jest się pozbyć tego, z czym najdłużej walczymy. Czyli od zawsze walczymy z pluskwą i z karaluchami, tak? To są takie jakby najczęstsze problemy, które mamy w domach.
Tak, tak,
I w tym momencie jest tak, że no mamy różne też ograniczenia. No, jesteśmy w Unii Europejskiej, która nakłada pewne restrykcje wobec tego, jakich środków możemy używać, żeby były bezpieczne dla człowieka.
tak,
Szczególnie jeżeli to są środki opryskowe, czyli takie, w których powiedzmy ja robię w zabezpieczeniu, tak, mam maskę, filtry i tak dalej, no nie można po mnie wejść albo w trakcie, <laughs> ponieważ no może to być drażniące dla układu oddechowego.
tak.
Więc tutaj w tym momencie jest tak, że jeżeli jest jakieś środowisko, któraś tam populacja tych pluskiew w danym obiekcie, na przykład budynku, to one zaczynają się uodparniać na działanie chemii.
Ale jeżeli na przykład robimy na pluskwy, a na przykład klient mówi, chyba, nie wiem, widziałem tam karalucha, albo na przykład nie lubię much, jak gdzieś tam latają, czy jakieś tam, czy mrówki, cokolwiek.
Tak. Albo mrówki. Za dużo mrówek.
Na przykład środki opryskowe działają na wszystko. I jeżeli stosujemy środek na pluskwę, to najprawdopodobniej zadziała on na każdego innego insekta, dlatego że one nie są tak uodpornione.
A czy ozonowanie pomieszczenia ma sens?
Ma sens, aczkolwiek nigdy to nie daje tak stuprocentowej skuteczności.
Chyba takim najważniejszym przesłaniem, które z tej rozmowy mogę tak wyciągnąć, to żeby przede wszystkim się nie wstydzić. Bo jeżeli widzimy, że w naszym domu może być jakiś problem, to już, drodzy Państwo, dawno nie są te czasy, kiedy wszystko jest tego związane z takim tematem jest tematem tabu, bo tak jak mamy obowiązek zgłaszania, że nasze dziecko na przykład ma wszy czy owsiki i to jest nasz obowiązek, żeby napisać do przedszkola, a kiedyś się o tym nie mówiło, wstydziło, bo zaraz wszyscy powiedzą, że jesteśmy brudni i u nas w domu jest brudno i dziecka nie myjemy.
Mhm.
Tak samo z takim tematem, jeżeli mamy jakiekolwiek robaki w domu, to należy jak najszybciej zgłosić się do eksperta, żeby taką dezynsekcję przeprowadzić, porozmawiać z sąsiadami, że jest taki problem, bo myślę, że w grupie siła i jeżeli wspólnie zadziałamy, to temat zostanie rozwiązany. No i polecamy korzystanie z ekspertów, żeby pozbyć się tematu raz na zawsze. A za ciebie trzymam, Karolina, kciuki, żeby <laughs> nigdy więcej cię ta historia nie spotkała.
Tak, a gdzie można znaleźć kontakt do takich ekspertów jak pana Jacka?
No najczęściej internet po prostu, tak? Wpisujemy frazę odpluskwianie, usługi dezynsekcji. Firm jest dużo, wiadomo, to każdy powie, że działa najlepiej, ale z reguły to jest tak, że to jest usługa, tak? Tutaj bywa bardzo różnie, różne jest podejście.
To jest na przykład pana firmy, tak?
Tak, derato.pl to jest strona pana Jacka Kozińskiego, technika dezynsekcji.
Tak jest, derato.pl, tak, tutaj zapraszam do kontaktu.
Była również z nami dzisiaj Karolina Kubicka, social media manager w Silver TV.
Dziękuję.
Bardzo serdecznie Wam dziękujemy za tę rozmowę.
Dziękuję ślicznie, dziękuję. Temat bardzo ciekawy i niebezpieczny, jeśli się nie zapobiega, nie?
Dziękuję również.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych programów Silver TV. Subskrybuj kanał Silver TV, aby być z nami na bieżąco.